Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na bigos z fasolki szparagowej. Co to takiego jest? Jest to po prostu e, fasolka szparagowa z odrobiną podsmażonej kiełbaski lub też boczku. Do tego możemy dodać cebulkę, przyprawę. Więc już nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Co będziemy do tego bigosu po- potrzebować? E, ja mam tutaj kilogram fasolki szparagowej, zielonej, możecie dać żółtą, jaką tylko macie. E, do tego kiełbaska, ja mam cztery śląskie i dwa, cztery, pięć takich mniejszych białych. Ponadto jedna e, papryka chili. Jeżeli nie lubicie, to możecie to, ten etap sobie pominąć, tylko doprawić pieprzem. E, jedna puszka koncentratu pomidorowego. Ja mam tutaj sto pięćdziesiąt gramów. Dwie cebule średniej wielkości lub jedna duża. Sól, pieprz do smaku i oczywiście cukier, żeby zbalansować tą kwaskowość koncentratu. Natomiast my będziemy sobie przesmażać jeszcze ten koncentrat, ale mimo tego odrobina tutaj cukru nie zaszkodzi. Możecie też dodać jeden liść laurowy, ziele angielskie. Ja sobie tutaj w dzisiejszym tym przepisie pominę. Chcę tylko po prostu, bo, ten, bo ty, ta fasolka jest młodziutka, ona jest jedynie co tutaj chcę wyczuć ten smak tej słodkości, tej, tej fasolki szparagowej. Tą fasolkę będziemy sobie tylko ją mm, zaparzać, czyli na gorącą wodę sobie wrzucimy ją tak minutkę, dwie podgotujemy, przelejemy zimną wodą. Ona ma być taka al dente. Ta cała słodycz po prostu zostanie w niej. To nie jest stara jakaś fasolka szparagowa, tylko to jest młodziutka, więc tutaj ten proces jeszcze będzie gotowania razem z kiełbaską i oczywiście z tym wszystkim. Ale to pokażę Wam później. Teraz zabieramy się do pracy. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Pokroimy sobie na początku wszystkie składniki, czyli zaczynam sobie tutaj od kiełbasy. Jakie tam kawałki lubicie, czy lubicie takie większe? Możecie sobie mniejsze pokroić kosteczkę. Ja lubię wyczuwalny smak, także takie grubsze krążki przykładam do miski. No i teraz śląską sobie pokroję. O, takie kawałki też.
To ma być bigos, więc w bigosie też nie mamy za takich malutkich kawałeczków. Teraz sobie pokroję papryczkę chili. Ja wybiorę sobie tutaj te pestki, bo one będą za pikantne. Nie wszystkie, ale tam większość. Sobie wyskrobię. Odłożymy sobie na bok. A to sobie pokroimy drobno. Przesiekam. Ok, odkładamy sobie na bok. Pozwólcie, że sobie to uprzątnę. Ok, teraz sobie pokroję cebulę. Też takie nie za mała kostka. To wszystko się fajnie przysmaży, także to jest danie jednogarnkowe, także tutaj się nie za bardzo musimy rozdrabniać z krojeniem. Tu chodzi o smak, a nie o wygląd. Choć troszeczkę o wygląd też, ale jak jest coś grubo pokrojone, to nie znaczy, że nieładnie wygląda, nie? Sobie tutaj przesiekam. I zaraz będziemy sobie wszystko podsmażać. Choć na początek sobie za, e, przygotuję fasolkę szparagową. To już mam wodę wstawioną. Ok, wrzucam tutaj do papryki. Wodę sobie odrobinę osolę. Tak, łyżeczka. I wrzucamy fasolkę. Delikatnie, żeby się nie poparzyć.
Okay. No i sobie zagotujemy ją. Do garnka mamy tutaj wrzucone, klip mi się tutaj, włączyła mi się kamera, przepraszam Was bardzo, ale to jest bardzo proste. Wrzucamy sobie cebulkę, na masełku sobie tutaj podsmażyłam klarowanym, możecie też na smalcu. Ja Wam tutaj opowiem, co tutaj się zadziało. E, podsmażyłam sobie już tą papryczkę chili i cebulkę. Tak w zasadzie zeszkliłam. Wrzuciłam też kiełbasę teraz. I teraz musi się to wszystko fajnie nam um, podsmażyć. Tak podpiec troszeczkę tutaj, zrumienić. To nada nam takiego fajnego smaku tutaj. No i tutaj to troszeczkę potrwa. Możecie sobie od czasu do czasu przemieszać. A w międzyczasie już mi się tutaj e, e, ugotowała fasolka. Ja Wam tutaj pokażę. O, fasolkę mam już tutaj ugotowaną. Ja sobie teraz ją odcedzę i przeleję zimną wodą, żeby ten proces po prostu zatrzymać. Ona tak jeszcze będzie się tutaj fajnie robiła w, w tym bigosie. Wylewamy jeszcze odrobinę i przelejemy sobie zimną wodą. Ok. No tak, przepyszna, słodziutka, bo to młodziutka fasolka. Niech sobie tutaj odcedzi się. Kiełbaskę mam już dosyć dobrze podsmażoną. No i teraz dodajemy yy, przecier pomidorowy, aby on się też przesmażył. To wtedy straci swoją kwaśność. Tak, chwilkę sobie przesmażymy.
Możemy dodać odrobinę cukru od razu. Tak, dwie łyżeczki. Wrzucamy fasolkę. No i sobie poddusimy odrobinę. Możemy dodać odrobinkę wody. Już teraz przemieszam. Niech nam się to odrobinę tutaj pogotuje. I mamy bigos gotowy. Oczywiście tak jak sam ma nazwa wskazuje, bigos. Na drugi dzień jest jeszcze lepsze to danie. Wygląda przepięknie, a smakuje naprawdę wyśmienicie. Spróbujcie sobie. Możecie nawet e, zjeść sobie taki bigosik z e, ziemniakami puree. Też świetnie smakuje. Ja sobie pozwolę odrobinę spróbować. Mam pikantny, jest wystarczająco do tej papryczki chili naturalnie. Ale troszeczkę sobie dodam soli. On oczywiście przejdzie jeszcze, także tu sobie odstawcie go tak na godzinkę, dwie, także on nabierze smaku. No. I gotowe. Tak prezentuje się już skończone danie. Eee, zachęcam do zrobienia. Mam nadzieję, że przepis przypadnie Wam do gustu. Oczywiście zahashtagujcie mnie na Instagramie, rozprzestrzeniajcie moje przepisy, a także bądźcie aktywni pod spodem. To mnie też motywuje oczywiście, abym częściej nagrywała. A ja tym przepysznym akcentem żegnam się z Wami. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa!